Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy w Ford Racing Off Road. Tak, witam wszystkich, którzy przybyli tutaj na moją serię. Pewnie też niektórzy przybyli zobaczyć, jak ta gra wygląda, jak to się prezentuje i w ogóle, bo zachęcałem e, wszystkich z moich poprzednich e, serii z Forda, e, między innymi z Forda trójki, dwójki i Street Racing. I obiecałem wam, że Ford Off Road no, się pojawił mnie wkrótce na kanale. No i tak jest. Minęło jakieś od Forda trójki jakiś miesiąc. Dzisiaj dopiero Forda trójkę zaczynam przesyłać, bo niestety no miał, no są zaległe terminy, znaczy no prędzej wysyłam te filmy, które już serie, które już zacząłem, do nich odcinki, żeby je skończyć. No ale już dzisiaj powoli będziecie dostawać tam chyba dziewięć odcinków, wyszło właśnie w Ford Racing trójki. I tak, i wkrótce też z okazji świąt właśnie chciałem pokazać wam Offroad yy, yy, Ford, bo wkrótce zbliżają się święta. Mamy dwudziesty piąty listopad. No i tak, bez zbędnego pierdzielenia ruszamy sobie. No, jak widzicie, grafika e, dość obiecująco nie wygląda, ale to jest jedna z najstarszych e, części. Jak widzicie, no jest sporo tego do przejechania. Zaczyna, mapa mi się podoba. W ogóle fajnie jest to rozmieszczone, podoba mi się, naprawdę. No i zaczynamy sobie na pustyni od pierwszego wyścigu. E, nie mam samochodu? Garage. A, muszę kupić, tak jakby? No, muszę kupić. <clears throat> Jak widzicie, mam sześć tysięcy. Ale czemu mi się sam? Bo nie mam... A, tu mamy dealera, no tak. Jak będziemy mogli mógł kupić ten. Zastanawiam się nad jaki samochód mnie stać. Stać mnie na ten albo na ten. Myślę sobie, że tego kupimy. Ford Ranger. Accept. Ruszamy nim. A można zmieniać kolory czy coś? C, C. Nie, chyba mają wbudowaną te kolory. Dobra, ale skoro już mamy samochód zakupiony, jednak tutaj możemy za kasę kupywać samochody. To mi się podoba. Tego wcześniej nie było. Pamiętam, że pamiętacie, że w wszystkich Fordach to raczej te samochody się odblokowywały. Jestem ciekaw, jak tu model sterowania się prezentuje. A chyba coś takiego jak dwójka będzie. Gra też wyszła, z tego co wiem, na P S dwa. O, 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 mamy naprawę czy coś takiego. Ale pojechaliśmy raczej dłuższą drogą. Oni widzę, że tutaj skrótami walą. Ja mam piątą pozycję, jestem przedostatni.
Jak widzicie, trasa dość szeroka, tor. Zobaczymy, na jakim tutaj poziomie to wszystko stoi. Jak na razie widzę, jak widzicie, gnam. Nie doganiam ich. Znaczy doganiam, ale powoli. Czyli za łatwo to tu też nie będzie. Chociaż no w sumie no to jest początkowy wyścig, no to powinno być łatwiej. A zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Widzę, że tutaj chciałem go uderzyć. Ciekawe, czy liczy się, czy tylko jak, no, zdobędziemy miejsce na trzeciej pozycji. Tak się przepycha dziad. E, jak no, zdobędziemy trzecie, no, miejsce albo drugie, czy nam zaliczą zawody, czy muszą być koniecznie e, pierwsze miejsce, trzy okrążenia. Nigdy nie grałem naprawdę w ten tytuł, gram pierwszy raz teraz z wami, więc nie dziwcie się, jak będę coś lamił, jak będzie mi coś nie wychodzić. O, widzicie, ten tutaj odbił, pojechał sobie tamtędy. Ale fajnie, jestem już pozytywnie nastawiony do tej serii. Zwłaszcza teraz, że na dru- drugie zmiany mam, znaczy na dzisiaj mam środę, a więc tutaj mam, niestety, no, znaczy ja nie to, że nie lubię drugiej zmiany, ale to się źle niestety przekłada na e, nagrywanie drugie zmiany, bo rano teraz praktycznie wstaję, brata odprowadzam, e, za bardzo mi się nie chce grać tak z samego rana czy coś, tak sobie siedzę, oglądam jakieś filmiki, czy słucham muzyki i w tym czasie montuję gry. O, ten jak się przepycha. O ty kurwa, mendo. Przepraszam was za wulgarne słownictwo, ale widzę, że tu nieźle działają. Chociaż widać, mamy tutaj na mapie skróty. W Fordzie dwójce było łatwiej. I w trójce też. Tu już <clears throat> czuć żyłkę rywalizacji. Przepraszam was. Mam gdzieś mi za słowo w gardle. Nie wiem, czy mamy jakieś tu nitro, czy coś. W trójce było nitro, w trójce nie było. Widzę, że coś mi się tam na żółto ładuje, ale to nie wiem, czy nie są uszkodzenia. Jak widzicie na zegarze. Widzicie, ciśniemy sobie. A tam z tyłu grzeją za mną. Ktoś tam utknął? Bo niebieski znaczek mi świeci. Nie wiem, co to ma oznaczać. Ale widzę, że tu naprawdę jest dużo skrótów. Będzie ciekawie.
Nie wiem, czy to jest dobry skrót tam w lewo. Chyba nie wszystkie tutaj skróty się na dobre przekładają. Ale jak widzicie, chyba uda nam się zdobyć pierwszą pozycję. Którą mamy godzinę? dziesiąta trzydzieści. E, to dobry czas. No i udało się. Pierwsza pozycja. Fajnie. Ciekawe, czy to ten etap A, widzicie, to się nie, nie z jednego wyścigu składa, tylko z kilku. Więc no, coś czuję, że będzie mega dużo odcinków. Dużo spędzimy czasu w tej grze. Ciekawe, czy po ile jest? Po dwa, czy po trzy? To ja widzę, że tak jest jak w Ford Racing trzy. Później te zawody było, było ich coraz więcej. Nie wiem, pojechałem w lewo. Nie wiem, czy to dobry pomysł. W sumie mam spokój od nich. Wow. No zbytnio tam jakoś ich nie prześcignąłem. Tam chyba dwóch czy jednego. Cały czas gaz cisnę. Tutaj możemy jeździć sobie po ścianach, widzicie, takie są fale pustynne. Fajne, fajnie, fajnie. Jak na nie bardziej zajdziemy, to wyczuwam, że ten nasz samochód lepiej skręca. A nasz pojazd jest, wiecie, pochylony i jakoś gdzieś to lepiej mu idzie. O, tam mi nie wyszło. Tak, to są uszkodzenia. Najgorsze, że patrzcie, one nie kasują się, co... E, a, już wiem, o co kaman. Te niebieskie pola na mapie to są właśnie naprawy. Dobrze, dobrze, że one są. Tylko pytanie, czy jak nasz przeciwnik przez nie nie przejedzie pierwszy, to ich nam nie zabierze czasami. Więc warto by było to wyprzedzić. Chyba że one są specjalnie dla nas tutaj stworzone. Zaraz się przekonamy. Ale jest, jak widzicie, o, znikły mi uszkodzenia. To fajnie, bo już się przeraziłem. Zapomniałem, że na pierwsze okrążenie właśnie było, był ten klucz. Że tu coś takiego działa, nie?
Widzę, że tu jakoś ciężarówka, znaczy nasza mm, pick-up, terenówka jakoś zbytnio się chyba nie brudzi w tej grze. Nie zachodzą jakieś tu... Oczywiście uszkodzeń nie ma. Są to niby takie mechaniczne uszkodzenia. Nie wiem, którędy jechać. Źle pojechałem. Tamtędy byłoby chyba lepiej. Widzę, że tam ci grzeją. Jest i klucz. Przejadę przez drzewa? Przejadę. No i mamy całkowicie naprawioną ciężarówkę. Ciężarówkę, kuźwa, terenówkę. Naszego Forda Ranger. Jestem ciekawy, jaką pojemność ma nasz Ford. Ciekawe, czy właśnie tu są podane jakieś dane, czy coś. Jak widzicie, wszystkie klucze wyzbierałem. Mam zero uszkodzeń. Jest bardzo dobrze. I pierwszą pozycję, co jest najważniejsze. Ale też nie widzę tutaj poziomu trudności, żeby chyba gra narzuca sama poziom trudności. Czy on tu jakoś tam nie wiadomo jak wysoki nie będzie. Też muszę spojrzeć, kiedy gra wyszła naprawdę. Aż dziwiłem się, że odpaliła, jak zobaczyłem grafikę, to dziwiłem się, że odpaliła na siódemce. Że nie było problemów. Tak jak to mam z innymi grami. Na przykład jedną chciałem wam pokazać bardzo grę Cobra jedenaście, ale niestety ona nie działa z siódemką. Niestety jeszcze tylko chcę taki myk wykombinować. Yy, mój kuzyn ma Windowsa osiem i na przykład Ford Racing też nagrywałem na starym komputerze takim jednym, który niestety miał kartę dźwiękową zrąbaną. On to już aktualnie całkowicie nie działa. I bo Ford Racing nie chciał mi odpalić właśnie na siódemce. A u niego odpalił bez problemu. Aha, czyli na razie dwie trasy, tak? I tu jak widzicie mamy dwie drogi do wybrania. Odblokowane. To jedziemy sobie jeszcze, pojedziemy te dwa wyścigi i będziemy raczej yy, odcinek kończyć. Eliminację. Niestety standardowo startuję z ostatniej pozycji, a to standard Ford Racing to jest standard. I grzejemy sobie.
Ciśniemy. Bo najgorsze są te przepychanki, widzę na początku. One mi tu dostarczają uszkodzeń. A co tam, pojedziemy sobie w prawo. Patrz, ominąłem klucz. Co, trzech odpada, co okrążenie, na to wychodzi. Więc musimy się starać. Widzę, że tamci nas odjechali. Zresztą ten, ten ciśnie. Ciekawe, czy jest jakiś tu tuning. Może to brzmi dziwacznie, że w takiej grze będziesz miał tuning. No ale... Nie wiem, gram pierwszy raz. Tutaj nieźle skaczemy na tych wydmach. Nie podobają mi się uszkodzenia, bo one mi naprawdę strasznie wzrosły. Już teraz tutaj w lewo muszę pojechać. Jest i klucz, dobra. Skasował mi całkowicie uszkodzenia. Więc jest ok. Ale mam trzecią pozycję. Fu. Eliminowała. Ale widzicie, już jestem do zeliminowania. Ja go nie wyprzedzę. Ja na razie pierwsza pozycja. Ciekawe jak długo. Ciekawy jestem, czy nasi przeciwnicy popełniają błędy. Jak na razie to widzę, że tu oni to są nie, niezłe kozaki. Że nieźle jeżdżą. Czuję, że siedzą mi na ogonie jeden chociaż. Zresztą widać po mapie. Ale słyszę silnik. Też grę nie wiadomo jak mam, jak odgłoszoną, bo gram na słuchawkach. Jeszcze będziecie słyszeć dźwięk nie dość z gry, to że jeszcze z tego. Na czerwono to mi się trochę zapaliło chyba jak, że tracę ten pozycję. No i zostało nas dwóch. Więc ciśniemy.
Nie będę już zbierał klucza. Na następnej trasie zbierzemy sobie go. Trzeba się uwijać, bo to nie wiadomo, jak nas to szybko dogoni. Ja widzę, że trochę przewagi sobie zrobiłem. Widzę, że gra jest dość sprawiedliwa. Nasi przeciwnicy tu nie generują jakimiś nie wiadomo jakimiś pojazdami też lepszymi. Znaczy chodzi mi takie, że wiecie, że my mamy na przykład tutaj, znaczy no to jest, tak sobie ubzdurałem w głowie, ale bo źle pojadę. Ale że na przykład tak jakby my jedziemy sobie maksymalna prędkość dziewięćdziesiąt dwa, tak miałem przed chwilą, chyba dziewięćdziesiąt dwa jest w tym modelu, a oni mogli jechać na przykład sto dziesięć, nie? O, koniec zawodów. Jak widzicie. Czyli to zależy. Nieraz są po dwa zawody, nieraz po jedno. To jakieś naprawy, kolejne ten, bo chyba to są, tu są mistrzostwa, tu są już jakieś poboczne wyścigi. Dobra, ale to by było na tyle w tym odcinku. Tak więc zapraszam was do kolejnego. Tak więc wesołego.